Ja mam dwadzieścia pięć lat, dopiero ledwo skończyłam studia i już osiwiałam. Ju- ja się nie godzę na to. Jak, jak to zatrzymać, słuchajcie? Naprawdę jestem załamana. Fuck. Dzień dobry, witam Was serdecznie. E, dzisiaj jedziemy na ciuchy, upolować jakieś fajne rzeczy i potem chciałabym Wam pokazać ym, takie najlepsze właśnie rzeczy, które między innymi ta koszulka. W tej koszulce, ja wiem, chyba widzicie mnie czwarty filmik w niej, to jest obecnie y, moja ulubiona rzecz w szafie. Koszulka za dwanaście złotych z ciuchów, ma metkę z Primarka, więc być może jest jeszcze dostępna, chociaż te rzeczy na ciuchach są zazwyczaj z opóźnieniem, nie? Kilka sezonów, ale jest super, cały czas w niej chodzę, więc jedziemy na ciuchy. Y, chciałabym jeszcze wstąpić y, na zakupy i potem jadę odebrać Bartosza y, z pracy, bo no nie zabierze się, bo pojechał hulajnogą.
Hop. Ech, małe auto, ale hulajnoga się mieści.
To Ajgo wejdzie wszystko.
Wszystko. Wieź mnie do Maka.
Jedziemy do Maka? Ja mam dzisiaj trening.
Idziemy zjeść. Okej.
Ja chcę babu wafu.
A w Maku nie ma babułafu.
I to musimy się pojechać w dwa miejsca. Super, jeszcze nie to przejedzie. Mam dzisiaj pierwszy dzień okresu i o niczym nie marzyłam tak, jak żeby zjeść gofra. Co prawda mam też dzisiaj trening, ale to właśnie tam, tam właśnie muszę mieć co spalać, prawda? Ale pokazywałam ostatnio na Instagramie zdjęcie, jak spodnie są normalnie o tyle za mnie, na mnie za szerokie, jak mi spadają z tyłka. I to jest bardzo motywujące, pomimo że moja waga stoi w miejscu, to po ciuchach widzę, że są za luźne. Ostatnio nie było nas przez kilka weekendów w domu i nasza lodówka woła o pomstę. Tam się dzieje dużo niedobrych rzeczy, musimy to ogarnąć.
Możesz mleko do lodówki?
Najpierw szklanej, szklanice mleka.
Nie rozumiem, jak można pić mleko.
Zdrowe kości. Ale to jest czysto, wow. Damn.
No, rozdałeś test, byłam ciekawa, czy coś powiesz. <laughs>
Niewiele zdałem w życiu testów. Dobrze, że ciążowe zawsze oblane. Szyszki!
Jemy arbuza?
Ja znowu w tej samej bluzce, co ostatnio ci pokazywałem.
Tak, ty, ty cały czas ty chodzisz, no.
Ale bo ta bluzka jest bardzo fajna.
A ja zawsze chodzę w białych, więc po prostu jesteśmy monotematyczni.
Dobra, tak. Dokładnie.
Nie, arbuz z mlekiem to jest słabe połączenie.
Nie, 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 ja biorę rurki z kremem i biorę mleko i... Eluina!
Bye, have a good time.
Have a good time!
A potem, Bartosz, kiedy ostatni raz oglądałeś porno? Hej, Bartosz, shot.
Bardzo szok. <laughs> Tymczasem Iza w kuchni od dwóch godzin.
<laughs>
E, joking. Oglądałem TikToczki.
Jasne, jasne.
Przemka Kucyka, znowu promo. Promo, promo Przemo.
I tak jadło na stołówce szkolnej. To było...
Tak, ja uwielbiałem to.
Ja też. W piątki było zawsze, bo to bez mięsa.
No. Jeszcze jest. Trzeba wlać.
No nie, i teraz mi zalałeś wszystko, ja chciałam nagrać, jak to ładnie wygląda.
Iza będzie jadła zupę z truskawek.
Nie uwierzycie, co zamówiłam. Otwieramy. Pomyślicie, że oszalałam, ale to jest tablica szkolna. Słuchajcie, zbliża się back to school. Ja już skończyłam szkołę, ja już skończyłam studia nawet. Więc zamówiłam sobie tablicę szkolną do domu. Widzicie to, jaki ona ma? Kurczę, słuchajcie, ona jest taka fancy, to nie jest taka jak w szkole, ona jest taka gładziutka. Uuu. Kurczę, nie wiem, czy ja mam dobre markery dla niej. Hmm.
Something you could toast to. I ain't tryna hear about what you won't do. Moving like I meant to. Hit the ground running like the rent do. Speak a little something that You're into. I ain't tryna hear about what you been through.
W końcu będziemy mieć sprzęt w kuchni, który jest w większości polskich domów i nie jest to zmywarka. Będziemy mieć mikrofalówkę. To oznacza, że będę mogła robić popcorn. Zdecydowaliśmy się w końcu, w sumie nie wiem, dlaczego nie mieliśmy, bo po prostu. I stwierdziliśmy, że no, może fajnie byłoby jakaś w przyszłości dieta pudełkowa, coś podgrzać.
Mogę?
Słuchajcie, dobrze widzicie, robimy paznokcie. Będę robić sama w domu i będę robić czerwone. Dlaczego robię sama? Jak wiecie, ja od jakiegoś czasu chodzę do kosmetyczki, bo jak ja robię, to średnio mi się trzymają, średnio mi się podobają. Ja tak nie umiem sobie ładnie dojechać, a ja jestem perfekcjonistka, więc wszystko mnie wkurza i dłubię cały czas przy tym. Ale już miałam teraz długie, bo miałam pięć tygodni przerwy, mam, mam pięć tygodni przerwy pomiędzy jednym a drugim, ponieważ chciałam mieć y, zrobione, co to jest za włos? Um, zaraz przed y, weselem. Mam wesele mojej y, przyjaciółki. I chciałam, będziemy mieć, będziemy robić założenie, więc kontaktowałam się z Laurą i Laura powiedziała: Iza, możesz robić co chcesz, bo chciałam, powiedziałam, że obcinam, mam jej dosyć, jak sztangę na siłowni trzymam, to mi tutaj przeszkadzały, więc kontaktowałam się z Laurą. Laura, pozdrawiam cię serdecznie, powiedziała, że mam, mam pozwolenie, więc sobie je obcięłam, troszeczkę spiłuję, zrobimy takie czerwone, żebym ten tydzień jeszcze przetrzymała. A potem zrobimy jakieś zakładanie ładne. Co prawda nie mam dalej sukienki. To jest oddzielny temat. Yy, jeszcze o tym porozmawiamy. Może w następnej tygodniówce. Ale kiedyś, słuchajcie, kiedyś to był... Uuu, hold on! Czerwony kolor u Izy to był kiedyś przecież... To był staple. Ja miałam czarne włosy takie mocne, wtedy farbowałam Garnierem, Garnier Olia i czerwone paznokcie. Czy, czyżby był powrót do korzeni? Czerwone paznokcie są gotowe, zapisujemy lekcja, temat. Błona dziewicza to konstrukt kulturowy. Kupiłam oczywiście specjalne markery do tej tablicy, bo nienawidzę dotyku kredy. To są rzeczy. Jeszcze to nie jest wszystko, co bym chciała, ale chcę nagrać filmik o segregatorze i stworzę trzy segregatory, które będą do wygrania y, dla Was. Takie, wiecie, idealne. Tutaj mam w ogóle gazetkę z Biedronki. Muszę jeszcze sprawdzić, co oni tutaj oferują. O, muszę to przeglądnąć. Tak. Mam, patrzcie, jakie fajne linijki z kotem. Długopisy, które bardzo często dostajecie też w gratisach przy zamówieniach z Na Kocią Łapę. Są też kaktusy.
Tutaj są oczywiście teczki z Biedry, to jest podstawa. Ale powiem Wam, że oni teraz zaczęli robić ich więcej, bo tutaj jest dziesięć sztuk, ja pamiętam, jak chyba było po pięć. Cena jest ta sama, ale są one o wiele cieńsze. Wzięłam takie karteczki. E, dobra, tu nie będę Wam zdradzać tego, bo chcę to e, zachować na filmik, ale dobra. E, tak tylko wstępnie, pierwsze takie zakupy na back to school, e, to wszystko będzie do wygrania. Już się przygotowuję, został mi tydzień. Tydzień. Nie bez powodu mamy dzisiaj taki oto temat lekcji, ponieważ chciałabym się odnieść do słów Chmielowieckiej, która w poprzednim filmiku poruszyła temat debiutu seksualnego. Była dyskusja, Krystian napisał, wstawię Wam tutaj też komentarz Krystiana. Niestety nie udało mi się dobrze przeczytać tego komentarza, więc postaram się tutaj zrobić to jeszcze raz. Defloracja, niestety nie rozumiem. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i poprawne używanie nazw, w tym utrata, która jest de facto czynnością fizyczną, pozostaje poprawną nazwą, a nie bzdurą biologiczną, którą ta pani próbuje tutaj kreować zgodnie z jakąś modą. Ta błona dziewicza, no z czym nam się kojarzy dziewictwo? Z czymś takim nieskazitelnym, czystym. To jest jakaś taka cnota, prawda? Taka idealna. Więc z automatu akt seksualny jest czymś haniebnym, czymś godnym wręcz potępienia, czymś złym. I też, też taka narracja, która ym, mówi o stracie, wydaje mi się, że hamuje wielu, o, wiele osób do eksplorowania swojej ciele, cielesności i swojej seksualności. Tutaj ktoś się wypowiedział, że Alex, że defloracja może nastąpić poprzez uprawianie na przykład niektórych dyscyplin sportowych i nikt nie mówi, że ktoś stracił dziewictwo podczas uprawiania sportu, prawda? Albo na przykład podczas masturbacji. Ja tutaj też zaczęłam szukać informacji na ten temat i niektóre dziewczyny nawet nie mają tej błony dziewiczej, chociaż odchodzi się od właśnie od tej, od tej nazyw-, od tego nazewnictwa. W Norwegii używa się na przykład określenia wieniec waginalny, a w Polsce już coraz bardziej popularny staje się hymen. Czy ja to dobrze czytam? Nie mam pojęcia. Ponieważ u mnie na lekcji wychowania do życia w rodzinie nikt nigdy nie rozmawiał na takie tematy. Jeśli chodzi o utratę dziewictwa, to pamiętam, u nas była, była taka narracja, że jeśli już raz to zrobimy, to nie będzie odwrotu i nie będziemy mogli cofnąć czasu. I do tej pory pamiętam, jak oglądaliśmy taki film, to był film animowany, ale przeznaczony właśnie do, do młodzieży w takim wieku, bym powiedziała, gimnazjalnym. Ym, I jeśli mi się uda, to znajdę tutaj, wrzucę Wam fragmenty. Widziałam, że Niekryty Krytyk ym, swego czasu też to oglądał i reagował na to. I tam była, i chyba już kiedyś też o tym mówiłam, i tam była taka narracja, że dziewczyna zrobiła to ze swoim chłopakiem, pamiętam, w samochodzie i bardzo tego żałowała i tam przyszedł jakiś duch i cof-, cofnął czas. No i przesłanie było takie, że w prawdziwym życiu nie możecie tego cof-, czasu, czasu cofnąć. I ja rozumiem, trzeba być gotowym do podjęcia takiej decyzji, trzeba być dojrzałym, musi być zgoda obu stron, trzeba się do tego odpowiednio przygotować, zabezpieczyć i wszystko. Ale też taka, takie straszenie, że jak już to zrobisz, to po prostu jest koniec świata i, i już nie będziesz tą samą osobą, więc musisz się dobrze zastanowić i takie straszenie nas tym, my, i przynajmniej u mnie w szkole e, była taka narracja, no nie do końca mi się to podoba, dlatego zgadzam się jak najbardziej z Karoliną, że jeśli już chcemy zadać takie pytanie, to pytanie o debiut seksualny, aniżeli o utratę czegoś, jest jak najbardziej w porządku i tutaj, bo język kształt, kształtuje rzeczywistość, dlatego też właśnie skłaniałabym się zamiast tej błony dziewiczej, skłaniałabym się właśnie może ku hymenie. Jeśli chodzi o rzeczy z lumpa, to ostatnio udało mi się dorwać też taką koszulkę, ona jest, to jest tak naprawdę body, też z Primarka, za szesnaście złotych, więc cena w sumie taka średnia, ale byłam w dniu dostawy i ono też jest takie prążkowane, bardzo fajne, ale muszę się wybrać do Primarka, jak będę w Warszawie. Jeśli jeszcze nie zauważyliście, to tak, mam fazę na ubrania takie na ramionczkach i to też jest z lumpa, bo zobaczcie, tu jest jakaś metka, nie wiem co to jest za nominał, co to jest za waluta, ale u mnie w lumpie jest taka sekcja ubrań z metkami i nie pamiętam, kurczę, ile to kosztowało, bo oderwała mi się ta cena, ale też zakładam, że kilkanaście złotych już ubieram. I tak to wygląda na mnie. To jest rozmiar L, a leży idealnie. Bardzo fajne. Jak już Wam tak przymierzam i pokazuję wszystko, to to jest ta sukienka, którą Wam pokazywałam ym, dwie tygodniówki temu, też z ciuchów wyprałam ją i leży elegancko. Nie pamiętam, ile kosztowała, wtedy była, wtedy była metka na tym nagraniu. Podlinkuję Wam też tutaj na górze. A jak już jesteśmy przy sukienkach, to tak, we wrześniu mam dwa wesela, tak, dalej nie mam pojęcia, w czym pójdę, tak, Bartosz dalej nie ma garnituru, żaden z nas też nie ma butów, więc złożyłam już spore zamówienie w kilku butikach internetowych i będzie mierzymy. Mam nadzieję, że, że jeszcze w tym tygodniu się pojawi, zależy kiedy mi dojdą te zamówienia. Dzisiaj robimy taki amerykański przysmak. Rodzice mi wysłali płatki Rice Krispies i kojarzycie, jak w Polsce yy, w latach dziewięćdziesiątych jadło się szyszki. One były robione z ryżu preparowanego i mm, obtaczane w takim sosie, znaczy sosie, w takim, takiej masie krówkowej. To chyba była taka masa krówkowo-kajmakowa, coś takiego. To Amerykanie mają swój odpowiednik, właśnie zrobiony z Rice Krispies. Rice Krispies to są, to są takie, też takie na podstawie, na bazie ryżu, ale ja bym powiedziała chyba, że na bazie płatków ryżowych. Bo to nie jest ryż preparowany, to nie jest do końca to samo. Ym, już Wam pokazuję, jak to wygląda. I to są oczywiście płatki, je można jeść z mlekiem, ale można też zrobić takie, takie przekąski. Nie za zdrowe oczywiście. Jak to w Ameryce bywa. O, nawet tutaj z tyłu chyba jest. O, jest z tyłu na nich przepis. Czekajcie.
Mm, robi się takie jakby batoniki. One są też do kupienia w sklepie już gotowe. Albo jak chcecie, to możecie to właśnie je zrobić w domu. I ja je zrobię w domu. Do tego potrzebujemy trzech składników. Masła i takich tych pianek marshmallow. W mikrofalówce będziemy rozpuszczać trochę masła i ja myślę, damy dwa opakowania pianek. Wygląda to tak. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze bardziej będziemy... A, myślę, że nie. Kurczę, ale te pianki w Polsce trochę inaczej się rozpuszczają. To wyszło różowe, bo te pianki są różowe. Ale zobaczmy, czy ja mam tu jakiś nóż. Mamy to. Bolą mnie zęby od samego patrzenia na to. Ale pomyślałam, że podzielę się tym z wami jako ciekawostką. Tak to wygląda. Ja... No czekajcie, jeszcze skosztuję i się żegnam. Mm, słodkie. Sam cukier praktycznie. A, w porządku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu. Widzimy się w następnych filmikach. Na razie. Pa!